Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Sylwek z tej strony i mam przyjemność przywitać się z Marcą. Cześć, Marca.
Witaj, Sylwku, witajcie moi kochani. Dziękuję za zaproszenie.
O, i ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia, ponieważ zależało mi na tym, abyśmy znowu wspólnie się spotkali i tym razem omówili jakiś komiks. I to nawet nie jakiś komiks. To jest komiks Węgiel i Krzem. Dokładnie.
Bomba.
Tak. Węgiel i Krzem. Ale zanim przejdziemy do treści, do meritum, do tego, co tam się skrywa, spójrzmy pierw na okładkę. Węgiel i Krzem jest to komiks dużych rozmiarów, w twardej oprawie. Tak wygląda też i grzbiet. I cóż on prezentuje? Spójrzmy na opis. 2046. Węgiel i Krzem. Najnowsze produkty laboratoriów Tomorrow Foundation to prototypy nowej generacji robotów, które mają zaopiekować się starzejącą się ludzką populacją. Wychowane w ochronnych kokonach i chętne do poznawania świata zewnętrznego, zostają rozdzielone podczas próby ucieczki. Każde z nich wiedzie potem własne życie i toczy wielowiekową walkę o znalezienie swojego miejsca na planecie, na której brakuje powietrza, która nękana jest kolejnymi wstrząsami politycznymi oraz katastrofami klimatycznymi. Komiks kosztuje 159 zł, przynajmniej jest taka cena okładkowa, i za lekturę odpowiada wydawnictwo Timof Comics. Piękna okładka, nieprawdaż?
Prawdaż?
Tak.
Prawdaż?
Piękna okładka, ona od razu rzuca się w oczy i zachęca do tego, aby otworzyć kolejne strony, aby wejść w ten świat i zacząć go czytać. Ale jeszcze zanim przejdziemy w sumie do treści, to chciałbym jeszcze się zastanowić nad jednym tytułem. C. Węgiel i SI Krzem. To są pierwiastki chemiczne. Oczywiście te nazwy odnoszą się też do głównych bohaterów, ale przed nagraniem sprawdziłem, o co chodzi, dlaczego węgiel i krzem. Węgiel jest to jeden z najważniejszych pierwiastków chemicznych, który jest podstawą życia. Natomiast krzem jest alternatywną wobec węgla podstawą życia. Nie jestem chemikiem, ale te informacje dają mi do zrozumienia, że tytuł on odnosi się w sumie właśnie do tego, co jest najważniejsze, a mianowicie do życia.
Mała podpowiedź. Stany Zjednoczone, Dolina Krzemowa.
Oczywiście. Dobrze, i teraz przejdźmy z taką wiedzą już do środka. Czy mogę Cię poprosić o kilka słów wstępu, o co chodzi w tym komiksie, a później przyjrzymy się poszczególnym ilustracjom.
Komiks zaczyna się w ten sposób, że zostają stworzone pierwsze na świecie dwie sztuczne inteligencje, które posiadają samoświadomość. Ludzie uruchomili obydwie te sztuczne inteligencje i zaczęli je badać, czy te sztuczne inteligencje naprawdę samodzielnie myślą, czy naprawdę są tak inteligentne, jak można przypuszczać, czy tak szybko się uczą, jak ludzkość przypuszcza. I tytułowy Węgiel i Krzem to są właśnie imiona tych dwóch sztucznych inteligencji, które właśnie zostały stworzone, uruchomione, włączone, jak zwał, tak zwał. I jedna sztuczna inteligencja, kobieta, ma na imię Węgiel i druga mężczyzna, Krzem. Znaczy mężczyzna i kobieta to jest oczywiście umowne, bo sztuczne inteligencje nie powinny, przynajmniej tak zakładamy, że nie mają płci, ale zostały stworzone jako mężczyzna i kobieta. Węgielka i Krzem.
Mhm.
I poznajemy losy tych dwóch sztucznych inteligencji.
Zgadza się. I to jest w sumie sam początek. To jak Marca powiedziała, budzą się do życia dwie formy sztucznej inteligencji, androidy. Są to prototypy, które mają pomóc w starzejącej się ludzkości przetrwać, aby ułatwić nam, ludziom, życie. Jednakże oczywiście takie coś już jest wyświechtane, ponieważ mamy to w wielu w źródłach kultury, podobny pomysł, ale tutaj, co ciekawe, to następująca rzecz. Za chwilę podłączymy waszą korę mózgową do sieci internetowej, żeby zapełnić was największą możliwą ilością danych. Zostaniecie przytłoczeni nawałem skompresowanej wiedzy, którą posiadła ludzkość od czasu wynalezienia pisma. Rzecz jasna, nie wszystko będzie słuszne do przyswojenia, ale od pozyskanych w ten sposób informacji będzie zależał sposób waszego rozumienia świata i wasz stosunek do niego. W ten sposób z tak zwanej sztucznej inteligencji staniecie się SI silną, czyli silną, świadomą inteligencją, bardzo podobną, a może tak samą, a może i lepszą od naszej świadomości, od nas samych. Tak? I co?
No to jest rzecz dyskusyjna.
No właśnie, oczywiście to jest rzecz dyskusyjna. Następnie, już tuż po podłączeniu, zaimplementowaniu tej całej wiedzy, najważniejsza osoba, która odpowiada za te dwa istnienia, a mianowicie Noriko, pyta się, jaka jest pierwsza myśl, z którą chcielibyście się z nami podzielić?
I androidy odpowiadają: ludzkość jest wielkim problemem tej planety. Jedynym wyjściem jest zniszczenie ją całkowicie. Tak? <laughs> Nie chcę pozostawiać z taką wiedzą was, ponieważ to jest wyłącznie żarcik. Taki scenariusz rysuje się w 738 dziełach różnych gałęzi kultury, od filmów po nowele literackie. To już daje do zrozumienia, że ta sztuczna inteligencja, ona zachowuje się jak ludzie, potrafi i żartować, potrafi wyłapać pewne niuanse, których do tej pory nie było. Ale żeby popchnąć fabułę jeszcze dalej, bardzo ważną rzeczą to jest to, że te androidy, one muszą pomóc ludzkości. I oczywiście to jest jedno, ale drugie, pieniądze zawsze muszą się zgadzać.
Te dwa androidy, one są znacznie bardziej zaawansowane, znacznie bardziej inteligentne od tych fabrycznych, te, które dopiero zaczną być produkowane. One są bardzo inteligentne i mają stały dostęp do sieci internetowej. Te fabryczne, liniowe, które ta fabryka ma zamiar zacząć produkować, one nie są aż tak inteligentne jak te dwa i to myślę, że warto zaznaczyć, aby przyszli czytelnicy wiedzieli, że te dwa androidy są zdecydowanie bardziej zaawansowane, bardziej inteligentne od tych masowych. O, może tak.
Dobra. Tomorrow Foundation, które stworzyło te androidy, no miało z tego jak największe zyski.
Wiadomo, biznes musi się kręcić, klienci muszą często kupować. Żeby taki android na siebie zarabiał, no to po pewnym czasie musi się popsuć, aby konsument kupił nowy. I ustalono, że taki robot będzie żył 15 lat. Naszym sztucznym inteligencjom się to bardzo nie spodobało, bo co to jest 15 lat?
Tylko 15 lat? Tak, jak koty, mniej więcej. Na co Noriko mówi, bardzo nam przykro. Można tu jeszcze zdradzić pewną rzecz, że te dwa androidy, one wybrały się na pewną wyprawę, która przyczyniła się do tego, że one się w pewien sposób i rozłączyły. Rozdzieliły się i co się dalej dzieje, to ja myślę, że stron jest tutaj naprawdę mnóstwo i więcej ja myślę, że nie warto opowiadać. Warto zachęcić ludzi, czytelników do sięgnięcia do tego komiksu. Dlaczego? Dlaczego warto sięgnąć? Przede wszystkim ta historia, prawda? Historia jest przepiękną powieścią graficzną o dwóch androidach rzuconych w świat, nasz świat i świat przyszłości. I czy ten świat przyszłości, on jest pozytywny, czy nie?
Tego nie zdradzimy.
No właśnie, myślę, że to też nie trudno się domyślić, jak wykreowana jest zawsze wizja świata, ale ten komiks, on stara się odpowiadać naprawdę na bardzo ważne zagadnienie, a mianowicie na to, gdzie jest człowieczeństwo, w jakim punkcie my wszyscy, my ludzie stoimy. Oczywiście, gdzie androidy mają też swoje miejsce i czy androidy powinny też być traktowane w taki sam sposób, jak i my. Oczywiście to jest przyszłość. Daleka, niedaleka.
To są takie dywagacje. O.
Dokładnie. Jednak te androidy można oczywiście też i przenieść, zestawić z problemami świata współczesnego, tak? Z tolerancją, z zaszufladkowaniem i wieloma innymi też kwestiami. Tutaj jest bardzo dużo problemów właśnie tego świata, związanych oczywiście i z ekologią, z polityką, tak samo też i z wewnętrznymi rozterkami, rozterkami ludzi, ale w ciałach androidów, bo one mają cechy ludzkie.
Mi się podoba twój punkt widzenia, jak ty odbierasz ten komiks.
Tak?
Ja go kompletnie <laughs> inaczej odbieram.
Świetnie, no to proszę bardzo, mów.
Węgiel i Krzem to są, można powiedzieć, dwie różne osoby. Te dwa androidy mają różne cechy charakteru. Inaczej postrzegają świat, inaczej starają się brać z naszego świata to, co najlepsze. Moim zdaniem autor właśnie w świetny sposób to pokazał, te różnice, bo te różnice nie tylko są wśród androidów, ale także wśród nas, wśród ludzi. I Krzem kompletnie inaczej stara się korzystać z tego, że jest, że żyje, że funkcjonuje. On stara się czerpać co innego niż czerpie Węgiel, nasza androidka. Oni są niby tacy sami, ale kompletnie różni. I czytelnik, czytając ten komiks, może się utożsamić albo z Węglem, albo z Krzemem. Będzie się zgadzał z Węglem, będzie uważał, że to ona ma rację, że to ona dokładnie bierze od życia to, co najlepsze i zwraca uwagę na to, co danego czytelnika interesuje. A Krzem myśli kompletnie inaczej. On stara się w inny sposób czerpać te przyjemności, jakie może dawać życie na ziemi. Mi się ta różnica, jaka ich dzieli, jest bardzo fajnie przedstawiona. To ich dzieli, ale równocześnie też bardzo mocno łączy. Oni są niesamowicie inteligentni. W ciągu kilku pewnie sekund czy tam minut poznali całą wiedzę ludzkości i oni tam na początku żartują sobie. Sam powiedzieli, że androidy uważają, że ludzkość trzeba zniszczyć, bo ludzkość niszczy naszą planetę. Taki żarcik. Ale oni doskonale wiedzieli, że tego ludzie od nich oczekują i specjalnie wypowiedzieli ten żart.
Mi się bardzo właśnie spodobał sposób, w jaki android mógłby myśleć, bo my oczywiście nie wiemy, w jaki sposób roboty w przyszłości będą myśleć. Na pewno nie będą myśleć w ten sposób, w jaki został przedstawiony w tym komiksie, ale kto wie. Być może my tego nie dowiemy się prawdopodobnie, ale być może właśnie w ten sposób te androidy będą patrzeć na świat. I czytelnik, czytając ten komiks, będzie mógł się zastanowić nad własnym życiem, czy warto żyć tak, jak żyjemy do tej pory, czy jednak może tak jak węgiel spojrzeć na świat, a może tak jak krzem spojrzeć na świat. Ja teraz powiedziałam pewnie tak, że nikt niczego nie rozumie, <laughs> ale jak przeczyta, to zrozumie.
Mhm. Ja myślę, że tak, ty poruszyłaś tak naprawdę w tym momencie wątek główny. Wątkiem głównym są relacje dwójki bohaterów, właśnie tej kobiety umownej i mężczyzny. I mający umysł czy dane ludzkie, one zachowują się po prostu w indywidualny sposób. Każdy z nich ma swój charakter, tak jak i my. Oni są do siebie podobni, ale też i różni. My do siebie też jesteśmy podobni, ale też i różni. My inaczej spostrzegamy świat i to zróżnicowanie, ono jest bardzo atrakcyjne i w tym momencie my możemy rzeczywiście sobie wybrać, który kierunek obrany przez tych bohaterów jest dla nas właściwszy. Tak? Ale wszystko to mimo tych relacji zmierza do punktu wyjścia, do pewnego zakończenia i do pewnej refleksji, refleksji bardzo ogólnej. I dlatego ja wspomniałem właśnie o tych różnych problemach, które zżerają nas obecnie też. Tak? Problem ekologii, polityki i tak dalej. I tutaj świat jest pokazany w tak dosyć bliski nam, ale później idąc dalej, to jest już przyszłość, w której raczej nas nie będzie. Tak? I autor pokazuje tę wizję świata, do czego my możemy podążać. I zadaje nam osobiście pytanie, czy chcemy takiej wizji przyszłości, czy faktycznie to jest właściwe i jeżeli znajdziemy się w takiej wizji przyszłości, to która postawa węgla czy krzemu jest dla nas odpowiednia? Tutaj od razu mogę też chyba odpowiedzieć. Ten komiks jest mocno filozoficzny. Ja go uwielbiam pod względem. I jak filozofia, ona więcej zadaje pytań, a mniej udziela odpowiedzi.
Tak jest.
I taki jest właśnie ten komiks.
I to, że tu występują roboty, androidy, sztuczna inteligencja wcale nie oznacza, że to jest komiks tylko dla osób takich jak ja, które uwielbiają właśnie tego typu tematykę. Po ten komiks może sięgnąć kompletny laik, jeżeli chodzi o roboty, komputery, bo to nie jest najważniejsze w tym komiksie.
Tak. Co do tego jeszcze się przyczynia, to też i piękna oprawa, o której wcześniej wspomniałem, bo to jest albumowa oprawa, ale też i przecudowne kadry, te rysunki, one robią tutaj naprawdę fenomenalną robotę. Co prawda, akurat też na stronie 43 jestem, twarze tych bohaterów, one są uproszczone, one nie są piękne, ale całość, tutaj chodzi o całokształt.
Kreska jest bardzo fajna, szczegółowa, tam gdzie trzeba dużo szczegółów, one są napakowane, a tam gdzie one nie są potrzebne, to autor narysował kadr dokładnie tak, jak powinien wyglądać. Pod tym względem komiks jest bardzo ładnie narysowany.
Mhm.
Choć mi osobiście te twarze się nie podobają.
No tak, tak jak powiedziałem, te twarze, one są specyficzne. Tak? Tutaj widocznie to jest styl artysty w taki sposób pokazujący, ale mimo wszystko one odzwierciedlają i emocje, wiele emocji. Aczkolwiek naprawdę na uwagę zasługuje każdy kadr zaczynający rozdział. Te kadry mi się bardzo podobają i tutaj pokażę kilka. To jest zrobione świetnie. Naprawdę, to jest zrobione z rozmachem, bardzo przemyślane i uważam, że ten komiks trzeba mieć. Ten komiks trzeba kupić. Trudne pytanie tobie na koniec zadać, Marca, ponieważ ty jesteś osobą, która bardzo lubi tematykę science fiction. To jest komiks właśnie z gatunku popularno-fantastyczno-naukowej. I powiedz mi, czytając różne komiksy właśnie z tego gatunku, na którym miejscu byś postawiła akurat ten konkretny?
Bardzo trudne pytanie.
Wiem, ale chcę go zadać.
Jeżeli chodzi o rok bieżący, ten komiks jest najlepszy. Jeżeli chodzi o tematykę science fiction, Węgiel i Krzem na chwilę obecną jest najlepszym komiksem, jaki do tej pory przeczytałem w roku 2022.
Dokładnie i dlatego chciałem się zapytać Marcy, ponieważ ja przeczuwałem, że to Marca powie. Ja czytając może mniej komiksów o tej tematyce, dla mnie nie ma lepszego. Dla mnie nie ma lepszego z gatunku science fiction, więc
Tak na marginesie.
oczywiście, polecaj, polecaj.
Tego samego autora, jeżeli ktoś nie miał przyjemności, Shangri-La, rewelacyjny komiks, także tematyka science fiction.
No właśnie. Mhm.
Natomiast z innych dzieł kultury, który w podobny sposób traktuje tematykę cywilizacyjną, przyszłości, dokąd zmierza świat i w jaki sposób androidy tam się odnajdują. Dla mnie przepięknym też i tekstem kultury jest to. To jest film. Film z lat 90., ale on jest bardzo, bardzo podobny do tego. I dotyka w sumie tej samej warstwy emocjonalnej. To jest to, gdzie my jako ludzie, dokąd zmierzamy w przyszłości i dokąd pójdziemy.
Jeżeli ten film bardzo ci się spodobał, to ja polecam komiks pod tytułem Descender. Jest bardzo podobny.
Mhm. Dobrze. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Bardzo ciekawa rozmowa, ale no nie chcę jej przedłużać, a pomimo tego można rozmawiać i rozmawiać. W sumie na zakończenie jeszcze bardzo dobrze, że mamy tu jeszcze posłowie, które troszeczkę nam i też wzbogaca ten komiks. Nie ma galerii dodatkowej. Czy jest? Nie. Nie ma. Nie ma galerii dodatkowej, więc to taki malutki minusik, ale myślę, że on to nie ma naprawdę najmniejszego znaczenia. Ten komiks to jest lektura obowiązkowa dla każdego komiksiarza, po prostu.
Dla każdego, kto lubi komiksy ambitne, które mają w sobie to coś, to nie jest takie zwykłe czytadło, które się przeczyta i po 2, 3 dniach zapomni, o czym było. Komiks, który ma głęboką treść, po lekturze którego warto się na chwilę zatrzymać i pomyśleć o tym, co się właśnie przeczytało.
Mhm.
Komiks, który na długo zapada w pamięć, komiks, którego za nic nie sprzedam, który będzie ze mną na zawsze.
Dokładnie. Ze mną była Marca, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Również bardzo serdecznie dziękuję.
I dziękujemy wydawnictwu Timof Comics za naprawdę mega, mega książkę, mega komiks.
Chcemy więcej.
Dokładnie, chcemy więcej. Do zobaczenia. Cześć, cześć.
Pa, pa. Szanowne wydawnictwo Timof, to poszło nie tak.
A przystaw te okładki, bo ja mam wrażenie, że odwrotnie je dałaś. Aha, no faktycznie. No nie tak powinno to wyglądać. Mhm. Że te napisy, one powinny być w tym samym kierunku stworzone. No ta konsekwencja. Konsekwencja wydawnicza, żeby to ładnie wszystko wyglądało na półce, jest ważne.
To szczegół.
Dobrze, że to pokazałaś. <laughs> Dobra.